Jesteśmy Julka i Kuba i witamy na kanale Czytamy.
Dzisiaj mamy dla Was podsumowanie czytelnicze lipca. Dobrze mówię?
Dobrze mówisz, wszystko się zgadza.
Okej, a podsumowanie musi zacząć Kuba, ponieważ zapomnieliśmy o jednej książce w czerwcu. No i musi Kuba o niej opowiedzieć.
Więc to jest wypożyczalnia skrzydeł, o której już pewnie słyszeliście nie jeden raz, nie dwa, a miliard razy dokładnie, ponieważ jest to książka bardzo związana z historią Julki, która...
<laughs> Miliard. Tak. Duża część mojego serducha jest.
Tak, ja przeczytałem to przy okazji, tak naprawdę. No też nie jest to wymagająca lektura.
No nie jest to... Możesz pokazać coś w środku.
Z przyjemnością, proszę.
No tu akurat dwa słowa, ale...
Piórka. Ogólnie przepiękne są ilustracje. O. I to tyle Wam z chęcią powiem. I jest to bardzo fajna bajka dla dzieci, zwłaszcza na taki początek z czytaniem.
Początek, dokładnie. Dla pasowania dla czytelnika to powinno być.
Tak, że tu po prostu, no, nie.
Mieliście pasowanie na czytelnika? W podstawówce ty nie miałeś. No właśnie, dlatego pytam.
U mnie to
Dajcie znać, czy tylko u mnie w szkole to było? Że się szło później tak do biblioteki i się wypożyczało książki. Każdy mógł wypożyczyć pierwszy raz książkę.
fajnie.
No, to było takie meaningful.
Jaką wybrałaś?
Nie pamiętam, szczerze. A może pamiętam?
No to strzelaj.
Piotrusia Pana chyba takiego. Pokazywałam ci to kiedyś. Bo to była pierwsza książka, którą pamiętam, że świadomie przeczytałam.
Tak, tak.
I możliwe, że to była ta pierwsza, ale też mogła nie być.
Pokazywała mi.
Więc ciężko powiedzieć. No dobra. To ja może zacznę od małego rozczarowania w tym miesiącu, czyli w lipcu. Jest to drugi tom serii o legendach arturiańskich, czyli serii o... Jak ona się nazywała? Brie Matthews. To jest naznaczona krwią. Pierwszy tom to Zrodzeni z legendy. I zatraciliśmy znowu, tak jak mówiłam w book haulu lipcowym, tak, to po co przyszliśmy do tej serii i się stała czymś innym. I to nie jest złe, ale po prostu mnie bardziej interesowało to, co się działo jakby w pierwszym tomie. Tu było tyle chaosu, tyle po prostu się działo, ale na przykład końcówkę musiałam sobie przypominać i czytać swoją <laughs> recenzję i podczytywać te ostatnie strony, bo była taka
Czyli nie została ci w pamięci na dłużej.
no właśnie nie, a pierwsza część była super. Ta mnie trochę zawiodła, bo była po prostu w innym klimacie niż ja się spodziewałam.
Mhm.
Cała seria, no polecam ją w sumie, jest fajna i tak się zakończyło, że no chyba musi być trzeci tom. Nie wiem, jeśli tak ma być koniec serii, to strasznie dziwnie, bardzo dziwnie. No i niby jest to napisane 13+, czy wy myślicie, że książka, która ma prawie 700 stron, mega mały druk i jest ogromna. Zobaczcie, jaki to jest druk.
Wiesz, czysto teoretycznie może być.
No tragedia. No ja wiem, ale po prostu ja bym chciała, żeby ona była dla starszych. Żeby to było chociaż 15, 16+, bo tutaj
Może będzie więcej tomów i z każdym...
no nie wiem. Ale patrz, ci ludzie są na studiach, to dlaczego to jest 13+?
No dobra.
Bohaterka ma 16-17 lat.
Dobra, dobry punkt.
No. To takie...
Trzynastolatki, no ciężko się utożsamić.
No właśnie, raczej zawsze było tak, że jak się na przykład czytało lektury w szkole, to jak czytaliście tą lekturę, to zawsze ten bohater miał tyle lat co wy. Za każdym razem.
No, jeśli to były takie fajne lektury.
Nie no. W podstawówce to raczej tak było.
No dobra.
No, więc po czasie im dłużej mija od przeczytania, to mniej mi się podoba i mniej ją pamiętam, ale i tak seria była fajna. No i wiecie, przeczytałam jednak tutaj prawie te 700 stron, więc było okej.
Dobrze, to ja idę też coś, co wam z całego serduszka mogę polecić. Jest to Wodnikowe Wzgórze Richarda Adamsa.
Richarda.
I jest to książka, klasyka literatury międzynarodowej, tak, międzynarodowy bestseller, przepraszam was bardzo.
Tak.
I jest to książka, no czuć, że to jest stara książka po stylu pisania.
A kiedy była wydana, nie wiadomo.
Stawiam, że jakieś, nie wiem, lata 60., 70., że nie jest aż tak stara, ale tak, o czym to jest?
Okay.
Pewnie się zastanawiacie. To jest opowieść o królikach.
72 rok.
Zgadzam. To jest opowieść o królikach, w szczególności o dwóch braciach. Jeden to jest Piątek, drugi to jest Leszczynek. I zaczyna się w momencie, w którym Piątek dostaje wizji, że ich królikarnia zostanie zniszczona. Więc Leszczynek jako dobry brat uwierzył bratu i chciał coś z tym zrobić. Więc uciekli z tej polany, z tej swojej królikarni, szukać nowego domu.
A to jest ciężkie strasznie.
I mamy tu właśnie całą ich przygodę. Są piękne obrazki. Weź znajdź jakiś obrazek.
Mogę sprawdzić. 530 stron. I wydanie z 2016, więc już dużo lat ma.
Tak. I jeszcze co do tego, jak Piątek miał tą wizję, to my jako czytelnicy wiemy, co się stanie, bo jak one odskakują na końcu rozdziału do domciu, to mijają tabliczkę z napisem tu powstanie nowe osiedle mieszkaniowe. Więc
Takie na jedną stronę.
tak, więc my wiemy, co się dzieje, ale jest tak niesamowita.
Dramatyczna sytuacja.
To jest tak niesamowita opowieść o przyjaźni i lojalności, że naprawdę.
Oczarowująca, cudowna, trzymająca w napięciu opowieść o wielkiej wyprawie i wielkiej odwadze.
Dokładnie. Lepiej bym tego nie podsumował.
Tak uważasz? Czyli Chicago Tribune dobrze mówi.
Tak. Myślę, że to <laughs> nie jest książka dla wszystkich, że
A mi się spodoba na przykład?
myślę, że nie wiem. Bo myślę, że mogłaby ci się spodobać, ale myślę, że są też rzeczy, które by cię wkurzały.
Tłumacz na razie. No, pewnie tak.
Bo to jednak jest stara książka, więc też trzeba trochę z przymrużeniem oka to czytać, że będą jakieś tam dziwne opisy, dziwne rzeczy,
No, no. A czasami ciężko jest tak przymrużyć to oko, nie?
ale jest bardzo super, ja polecam.
Ale patrzcie, że takie wydanie piękne się pojawiło w 2016 roku.
No.
Hit. Dlaczego nikt o tym nie mówi? W sensie, no wiem, że teraz to Biały Kruk i w ogóle, ale no wiecie, mapa, ilustracje piękne, twarda oprawa, złocenia. Jeszcze tylko barwionych brzegów brakuje.
Bardzo fajna.
A jakby były barwione w króliczki.
No.
Ale byłoby ładne. Więc ja bardzo mocno polecam.
Prawda. Okej, to ja z kolei przejdę do powieści graficznej slash komiksu, ale to chyba powieść graficzna. Mamy tutaj książkę Weroniki Łodygi, Domestic Fluff. Tutaj pojawiają się bohaterowie z Hard Comfort, czyli jej poprzedniej książki. I tak jakby mamy takie... Jakby to powiedzieć, że poboczni bohaterowie dostają trochę więcej czasu na planie, że tak powiem. I uważam, że to nie jest właśnie, no, że to nie jest najlepsza powieść graficzna.
Taki spin-off.
Jakby, czy bym ją kupiła, wiedząc, co w niej jest? Raczej nie. Ale jak ją mam, no to jakby zostanie ze mną. Jest kilka takich ciekawych tutaj tematów poruszonych, między innymi to, że... A Boże, pokażę Wam jeszcze środek. Między innymi to, że ojciec pewnej dziewczynki, pewnych dziewczyn właściwie, rozstał się z ich matką, ma nową żonę już i będzie się u nich pojawiać dziecko, ta żona jest w ciąży. No i jak te jego córki z pierwszego małżeństwa mają sobie z tym poradzić, szczególnie jedna młodsza. Więc jeśli znacie kogoś, kto jest w podobnej sytuacji, albo chcecie tak jakby edukować jakieś może młodsze osoby w stosunku do tego, jak w takich sytuacjach reagować, na przykład jak mają koleżankom pomagać, czy po prostu, żeby były świadome, że takie rzeczy się dzieją, to to jest fajna rzecz. Wydaje mi się, że właśnie dla młodszego czytelnika, bo starszy raczej wszystko to, co tutaj jest zawarte, wie. Więc to nie jest nic, dwa nawet mam, ale nie pamiętam w ogóle ich.
Masz jakiś znacznik. Czyli taka książka o temacie, ale takim temacie, że ty, będąc dorosłą czytelniczką, nie wyniesiesz tego za dużo.
Czy to się... A nie, dobra jest. Jednak trzy. Nic nowego po prostu.
No. Może nawet przez to to jest forma komiksu graficznego.
W sumie tak, możliwe.
Powieści graficznej. Bo wtedy jest bardziej właśnie przystępna dla tych młodszych.
No tak, to się czyta dosłownie w, wiecie, 40 minut, bo może pół godziny to nie.
Więcej obrazków, mniej literek. No.
I to też, wiecie, ta kreska nie jest jakaś taka super fajna, w sensie, no, ja nie lubię ogólnie czarno-białych komiksów, jeszcze takich, gdzie ta kreska jest taka nieprzejrzysta, że wszystko się miesza i że jest takie, że jak spojrzycie, to po prostu wygląda jak taki rozgardiaż, szczególnie jak są jeszcze te mniejsze takie
Mhm. No, że tak na pierwszy rzut oka ciężko się połapać i trzeba bardziej właśnie skupić wzrok na poszczególnych kwadracikach.
okienka, nie? Mhm. Skupić się, tak. Nie była jakby to zła książka, ale nie zostanie na pewno moją ulubioną powieścią graficzną, czy tam komiksem.
Dobrze, ja w podobnych kategoriach rozpatruję moją książkę i jest to z serii Zrozum Warzywa zjedz, mięso zostaw.
Proszę was, zjedz mięso z.
Uważam, że to książka jest okej.
Mhm.
Tyle. Że nie jest niesamowita, nie jest też takim zawodem, Trochę się od niej odbiłem w połowie. Pierwszą połowę dosyć szybko mi się udało przeczytać i byłem bardzo zaciekawiony tym, jak historia wegetarianizmu wyglądała na świecie od czasów tak naprawdę przed naszą erą.
Tak, tu o Pitagorasie na przykład jest.
No właśnie, i jak tamci ludzie postrzegali wegetarianizm i jak to się wszystko rozwijało do miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj. I do momentu tam XIX wieku wszystko było fajne, ciekawe, a tam no już mamy więcej źródeł na ten temat, więc bardziej konkretnie można było podać nazwiska, daty i tak dalej.
A, dobra. Bardziej współcześnie.
I po prostu było tak dużo tych informacji, że mój mózg po prostu przestał je odbierać.
Mhm.
Że w pewnym momencie było tyle nazwisk, że ja się gubiłem, kto jest kto. Że przed chwilą czytałem o kimś innym, a teraz o kimś innym i co ma piernik do wiatraka.
Mhm.
Oprócz tego, że we dwóch są wegetarianami. Więc trochę tu mnie to wszystko ubodziło, że
Bodło. <laughs> Że taki natłok informacji.
no ciężko się, tak, że ciężko mi było się tam pod koniec połapać w tym wszystkim.
Ja na przykład uważam, bo ja zaczęłam tą książkę, przeczytałam chyba 2 rozdziały, nie jest to jakoś dużo, ale wiecie, jakby mam już jakiś tam ogląd na tą pierwszą część, o której mówiłeś, że ta książka to jest ważna książka jakby dla ludzkości, w sensie, może nie tak, że dla całego świata, tylko żeby na przykład jak wy jesteście wege, albo wasi rodzice na przykład nie rozumieją w ogóle, jak można nie jeść mięsa i w ogóle co to za głupota i że wasza koleżanka nie je mięsa od 5 lat, ona przecież jest strasznie głupia, no bo jak tak można, przecież potrzebuje witamin z mięsa i tak dalej. To tutaj są takie rzeczy, które możecie po prostu odpowiedzieć na te komentarze, jakby taki
Tak. Zwłaszcza w tej pierwszej części, gdzie to było takie
odbić piłeczkę, nie? No, że na przykład Pitagoras, nie? Był wege.
tak.
Czy ktokolwiek kiedykolwiek o tym wam powiedział?
I też było tu bardzo fajna historia, jak jakiś był maraton, jakiś wyścig, gdzie bardzo prestiżowy był i wygrał go chłop, który nie je mięsa, więc zamiast uznać to za dowód, że niejedzenie mięsa jest zdrowsze niż jedzenie mięsa, to zaczęli się z niego śmiać, że i wyśmiewać.
What?
No tak to bywa, no.
I tutaj też jest dużo ciekawych takich ciekawostek? No wiecie, o co chodzi.
Uważam, że warto się z tym zapoznać mimo wszystko, ale że to nie jest najlepsza książka z serii Zrozum.
A, no czytałeś dwie.
No dobrze, no i to nie jest najlepsza.
No okej, wiadomo.
<laughs>
No, myślę, że nawet tematami jest ciekawsza. Nawet ta o rytuałach, która jest chyba najnowszą. Każdy znajdzie coś tam dla siebie, to na pewno.
Tak, ale jeśli właśnie jesteście wegetarianami albo się interesujecie tym, nie musicie być, to myślę, że warto właśnie poznać historię tego ruchu ideologicznego.
Albo... <laughs> Tak, i albo jak chcecie po prostu w dyskusji mieć więcej pola do manewru, żeby jakby te głupie argumenty czasami starszych ludzi, bo często tak jest, że właśnie z pokolenia na przykład naszych rodziców czy starsi ludzie nie potrafią tego zrozumieć, po prostu nie potrafią tego pojąć i może właśnie to, co tutaj jest napisane, sprawi, że zaświeci im się jakaś inna lampka w głowie, nie?
Tak. Tak.
Że to wcale nie jest złe, głupie i wymysł, Tylko że właśnie to było od zawsze.
Od zawsze.
No właśnie.
Dokładnie.
Okej, czyli co, teraz moja kolejna książka.
Tak, twoja kolej. A mamy tyle samo.
No dobrze, to u mnie teraz pojawi się Delilah Green, ma to gdzieś, czyli książka z wydawnictwa Gorzka Czekolada, która jest imprintem nie Moondrake, tylko Media Rodzina.
Media Rodzina. A to nie była seria? Czy to cały imprint?
Co seria?
Może seria Gorzka Czekolada.
Znaczy, była seria Gorzka Czekolada, no ale zobacz.
Aha, dobra, czyli...
Już.
Aha, ewoluowało.
Kiedyś to było pod Media Rodzina i miało taki brązowy pasek, ale teraz już właśnie ewoluowało.
Tak. Oto jestem zacofany.
No i co o tej książce mogę powiedzieć? To jest romans 18+ WLW. Ja nie uważam, że musiałby być 18, wcale nie było jakichś super spicy scen. I wiele książek, które mają dużo bardziej spicy sceny, są na przykład 16+. Chociażby też w sumie praktycznie z imprintu Media Rodziny kolejnego, czyli z Must Read, to Wszystko, czym nigdy nie byliśmy. To tam są przecież takie sceny, że po prostu co chwilę, a jest 16+, a tutaj, no nie wiem, ze 3 może takie były. No i to nie jest na pewno mój ulubiony romans.
Ciekawe.
I tak jak już wielokrotnie mówiłam, że zawsze ciężej jest mi oceniać te romanse właśnie nie hetero, bo nie mogę się w nich tak jakby odnaleźć samej siebie, czy mnie i Kuby.
Nie hetero.
No i był po prostu dobry. Jakby będą na pewno kolejne części, tylko tak jakby o innych bohaterach. I na pewno też wtedy chcę je przeczytać, bo interesuje mnie to i jest to ciekawe. Ale no, to nie tak, że będę wyczekiwać po prostu z zegarkiem w ręku, kiedy premiera, ale było fajne. Po prostu było fajne, taka trochę odmurzająca lektura, w sensie taka, żeby po prostu mieć czystą rozrywkę, nie? Więc jeśli szukacie czegoś takiego i lubicie właśnie WLW romanse, no to fajnie. Ale było też dużo takich ciekawych, poważnych tematów poruszonych. To też jest ważne, żeby właśnie w tych romansach nie chodziło tylko o to, że jakaś para ma się zrobić, albo zejść, albo no cokolwiek, tylko właśnie, że też to życie całe naokoło, które się toczy u każdego, kto ma różne problemy.
Mhm.
To jakby fajna rzecz, tak?
Temat.
Bo coraz częściej są takie romanse i bardzo się cieszę, bo kiedyś to w sumie chodziło tylko o ten romans, nie?
Tak. Ja teraz pokażę wam Cień i Kość. Proszę. I co mogę o nim powiedzieć, oprócz tego, że mam mieszane uczucia? Może na początek zrobię małe backstory. Ja...
Właśnie chciałam się zapytać, czy ty też czytałeś ten list Ma, ale okej.
Tak,
No tak.
czytałem list Mala. Backstory jest takie, że jak pierwszą książką Wishwap, jaką przeczytałem, to jest Ja wiem, to jest Storytime.
To jest Bardugo. Okej.
Jest Mroczniejszy odcień magii, który jest nad moim palcem.
Dobrze.
I w tamtym okresie, jak ja to zaczynałem, to miałem wrażenie, że V. Schwab i Leigh Bardugo są największymi nemezis po prostu, że wiecie,
Że największymi wrogami?
no nie że wrogami, ale że taką konkurencją dla siebie, że która z nich jest lepszą pisarką fantastyki.
Aha, okej. To ja w ogóle tak nie myślę.
No a moja głowa tak sobie to wymyśliła.
No okej, jasne.
Więc spodziewałem się po Cieniu i Kość czegoś niesamowitego. Więc kiedy wreszcie się za to zabrałem, zawiodłem się.
Ale też słuchałeś i...
Ale też słuchałem, a to tak, bo ja to słuchałem i jestem bardzo oburzony na wydawnictwo MAG, że, jeśli to była ich decyzja oczywiście, że Alina, główna bohaterka, jest czytana przez faceta, co bardzo zaburzało mi immersję i bardzo mnie to bulwersowało.
Jeśli to była ich decyzja. Faceta.
I nie mogłem się tak w to wczuć wszystko.
No bez sensu, nie?
A sama historia wydaje mi się, że ciekawa, ale czegoś mi tu zabrakło. Mam wrażenie, że była trochę taka...
Kolejna fantastyka inspirowana Rosją.
Tak.
A jaka jest lepsza fantastyka inspirowana Rosją?
Dziedzictwo krwi. Dziękuję za uwagę. Możemy się rozejść.
Tak.
Więc nie wiem, będę kontynuował, zobaczymy, co tu się stanie, bo ogólnie fabuła jest taka, że
O, feminatyw na tyle. Żołnierka.
mamy świat, w którym jest coś takiego, co się nazywa fałdą cienia. I to jest po prostu cień, w którym żyją jakieś cieniowe smoki.
O, i jak Kuba mi to <laughs> zaczął opowiadać, to ja mówię, o, i może ta bohaterka sprawia, że będzie światło. O, no w sumie to tak, w sumie to tak.
Dokładnie tak. Okazuje się zaginioną czarodziejką, która jest Griszowie, to są magowie w tym świecie, dlatego jest trylogia Grisha.
Mega przewidywalne, no please. Starkow.
I okazuje się zaginioną przywoływaczką słońca, która może pokonać fałdę cienia i przywrócić pokój na świecie.
O, ale ładne. O, i paragon.
I tak to się kręci. Nie będę wam spoilerował, co się dalej dzieje.
A będziesz oglądał serial?
Myślę, że tak, że jak przeczytam całą trylogię, Szóstkę Wron i wszystko inne, to się za to zabiorę i z chęcią wam to ocenię tutaj na naszym kanale.
Musisz tu paragon włożyć. No, a to też jest znowu skomplikowane, że trzeba, wiesz, w odpowiedniej kolejności przeczytać tą Szóstkę Wron i Cień i Kości, jeszcze jakieś dodatki, coś tam, to jest takie zawsze, że musisz po prostu bardzo dużo wiedzieć, nie?
Tak. No ale cóż, takie jest życie książkary.
I robić research i nie ma nigdzie jakichś... Tak. No dobrze, to teraz pokażę Wam dwie książki, bo to drugi i trzeci tom serii i seria ta się nazywa Stalking Jack the Ripper, jak podejść rozpruwacza. I mamy tutaj drugi tom, czyli jak upolować Drakulę i jak uciec Houdiniemu. Jeśli chodzi o to, który tom mi się bardziej podobał, to chyba jestem najbardziej fanką drugiego, czyli właśnie tego z Drakulą, bo tutaj było najwięcej Thomasa Cresswella, a ten, kto czytał, to wie, że im więcej Thomasa Cresswella, tym lepiej po prostu. I ostatnio trafiłam na recenzję, która właśnie o drugim tomie jakby była i tam dziewczyna się wypowiadała, że Audrey Rose, czyli też główna bohaterka, tak?
Główna bohaterka.
Jest taka strasznie głupiutka i po prostu tak się... Nie, że jest taka wkurzająca, że nie potrafi podjąć decyzji, a w pierwszym tomie no jakby też miała takie momenty, ale cały jej case polega na tym, że ona właśnie jest inteligentną osobą, która chce gonić za swoimi marzeniami, które są nieosiągalne tak naprawdę dla kobiet i robią z niej taką głupią dziewczynę, a dla mnie w tym trzecim tomie była jakby IQ straciła, naprawdę, naprawdę, po prostu
To jest problem robienia gigamądrych postaci, że są gigamądre, inteligentne i potem rozwiązują wszystkie problemy na szybko, więc może dlatego w kolejnych tomach została potraktowana właśnie w taki sposób, żeby za szybko książka się nie skończyła.
znaczy w żadnej z tych książek nie rozwiązała szybko problemu, do samego końca nic nie wie. I to jest aż takie śmieszne, że niby jest takim fajnym detektywem i w ogóle tyle wie, ale no coś ciężko z domyślaniem się.
Dobrze, a zadam Ci bardzo ważne pytanie.
No słucham.
Czy po przeczytaniu Jak uciec Houdiniemu wiedziałabyś, jak mu uciec, gdybyś go spotkała?
Słuchaj. Ten tytuł jest trochę mylący, <laughs> więc ja bym temu Houdiniemu nie musiała uciekać.
<laughs> Okej. Dobrze.
Ale ogólnie nie lubię Houdiniego, jego postaci jest taki ślizgły trochę, nie? Nie, nie jest fajny, moim zdaniem. Ja jestem Team Thomas Cresswell i strasznie mnie męczyła ta postać Houdiniego. Miałam nadzieję, że z tego statku, nie wiem, wypadnie i już więcej go nie zobaczymy. Ale tak się nie stało, więc no.
Albo się stało. Po prostu Julka was oszukuje. Musicie przeczytać, żeby się dowiedzieć.
Musicie przeczytać. No i także dwie książki właśnie z drugi i trzeci tom. Czekam bardzo na czwarty, bo jestem mega ciekawa, bo ten się tak się skończył, że ja muszę nowy tom przeczytać.
I przeczytasz, jak będzie.
No, ale jeszcze powiem Wam, że ciężko mi się siadało do tych książek. Że trochę mnie męczyło tak jakby wizja tego, że one są takie grube i w ogóle tutaj jest prawie 500 stron, a tak w sumie nie wygląda.
No, to prawda.
No ale jak już siadałam, to nie mogłam się oderwać. I już Kuba sam wie, że siedziałam po prostu do 3:00 w nocy na przykład i czytałam.
Tak.
Także tak czy siak serię całą bardzo polecam. I jak czytaliście, to dajcie mi znać, który tom jest ulubiony dla Was i czy też uważacie, że Adri Rose strasznie...
Głupie jest tomu na tom, mówiąc tak, uproszczając wszystko.
No, <laughs> w sumie tak, w sumie tak. No, powiedzmy.
Dobrze, ja mam fantastykę, kolejną już tutaj. Jest to Czerwona Siostra z czerwonymi brzegami pięknymi i zakładeczką taką.
Mhm. O, no.
Tak, jest to książka, którą przeczytałem z polecenia.
<laughs>
Znaczy ciężko to nazwać poleceniem, bo mój kolega Bartek zaczął to czytać i mi powiedział, że fajnie się zaczyna. Więc stwierdziłem, okej, to też zacznę.
No to przeczytam.
Tak.
<laughs> No.
<laughs> I na początku strasznie ciężko mi się było w tym połapać, bo o co w tym wszystkim chodzi? Mamy dziewczynkę, która jest na szubienicy, zaraz ma zostać papa I przychodzi właścicielka, jak ona się tam, ksieni to się nazywa, czyli taka powiedzmy najwyższy stopień w klasztorze.
Aha.
I mówi, ta dziewczynka idzie ze mną, nie możecie nic z tym zrobić, bo jestem z ramienia kościoła, więc ja ją zabieram i papa.
Jakby to tak działało.
No, tam tak działa.
No tak, tak.
To tak jakby papież przyszedł, nie? I mówi, że nie możecie go, bo ja go chcę.
No niech będzie.
Tak. Coś na takiej zasadzie, więc zabiera ją i okazuje się, że ten klasztor jest sióstr wojowniczek trochę. Że mamy trzy klasy postaci. Można tam się wyekspić na trzy klasy postaci. Możesz zostać czerwoną siostrą, która będzie wojowniczką taką typową, szarą siostrą, która będzie od trucizn i takich podstępów, oraz świętą siostrą, której głównym celem w życiu będzie modlitwa.
Mhm.
Nic więcej.
Wow.
Więc tak, i poznajemy historię tej naszej nonny, głównej bohaterki.
Mega dziwne, szczerze.
To, jak ona się znalazła na tej szubienicy i jak przez to, co zrobiła, ma problemy w życiu dalej.
I don't know. No.
Też nie mogę wam za dużo zdradzić, bo generalnie wszystko się kręci wokół tego, za co nona poszła wisieć prawie.
<laughs>
I bardzo ciekawe. I
A czy szubienica to nie jest wcinanie głowy?
nie.
A stryczek to jest...
To gilotyna to ścinanie głowy. A szubienica to było do powieszenia.
Myślałam, że stryczek to jest do powieszania.
To też.
Aha.
No i będę się zabierał za drugi tom, za Szarą Siostrę z niebieskimi stronami, bo jestem bardzo ciekaw, jak to...
Sprawdzę to. Czemu nie zrobili szarych stron? Rozumiecie to?
O, wiem!
No masakra jakaś.
Wiem, czy mnie ta książka wkurzała, ale to tak fest wkurzała.
No.
Ona ma w połowie i na początku takie przerywniki trochę z rzeczy, które dzieją się jakieś 15 lat do przodu.
What the fuck.
I wiecie, i w książce głównej akcji za dużo się nie dzieje i nagle macie ten przerywnik 15 lat do przodu i tak.
I tam były spoilery?
I dowiadujesz się czegoś i się zastanawiasz, ale jak to?
Bez sensu!
I wiecie, i pchamy fabułę tak naprawdę tym, do czego jeszcze nie...
Boże, kto tak robi? Dojdziemy za x czasu.
Tak, w trzecim tomie najprawdopodobniej.
Jeju, ale nie mogę tego czytać.
Więc strasznie to było bulwersujące, bo...
Ej, tak też było w Złodziejce Książek, że samo spoilerująca się to była książka. Tylko że nie aż tak. To nie było x lat.
Ale tam to była konwencja.
No tak, ale tak mi przeszkadzało.
Więc... Tak, a tutaj było bardzo takie trochę sztuczne trzymanie czytelnika przy książce, że o, nudzisz się, to patrz co będzie za tam ileś lat.
Patrz, co będzie. Mhm.
Bo ja przesadzam z tym 15, nie? Ale generalnie jak już nasze bohaterki...
Jestem zmęczona.
Tak.
Nasze bohaterki, tak.
Tak, nasze bohaterki mają 13 lat, a potem są dorosłe, więc ileś lat na pewno musi mieć.
<laughs> No.
I co? Jesteśmy na ostatniej pozycji.
Tak.
Jest to Kamogawa Tropiciele Smaków.
I ja ogólnie przeczytałam ją w sierpniu, więc jeszcze o niej usłyszycie w następnych filmach.
Tak, więc ja teraz będę mówić, a Julcia udaje, że jej jeszcze nie zna.
Nie, będę ci przytakiwać albo nie.
Ta książka jest najbardziej powtarzalną książką, jaką ja w życiu przeczytałem. Jest tu 5 opowiadań, 6?
Przytakuję. 6.
6 opowiadań, z których można śmieszkować, co się stanie w każdym momencie. I to będzie najśmieszniejsze, co możecie zrobić po przeczytaniu tej książki ze swoją najlepszą przyjaciółką książkarą.
Dosłownie. Ja jestem tą najlepszą przyjaciółką książkarą.
No jasne.
Ale
Moją najlepszą narzeczoną książkarą.
<laughs> jedyną. No jakby...
Ale to jest, wiecie, to trzeba, musicie to przeczytać, żeby to zrozumieć.
Ale naprawdę tutaj dosłownie w tych opowiadaniach jest te...
Słowo w słowo to samo momentami.
Tak, naprawdę, naprawdę. To było takie, że już się oczami przewracało.
Ja uważam, że to jest bardzo fajna konwencja, ale jeśli właśnie jak każdy kolejny tom tak wygląda, to nie, to już będzie przesada, więc ja dam temu szansę na drugim tomie, żeby zobaczyć, czy coś tu się zmieni, czy brniemy w to samo.
To ma 7 tomów. 7 razy 6.
Wchodzimy drugi raz do tej samej rzeki.
Ja dokładnie tak samo napisałam na recenzji swojej.
No, więc jestem bardzo ciekaw. A o czym właściwie to jest? Bo my tak gadamy i gadamy, a o czym to jest?
To ja mam powiedzieć?
Tak ty masz powiedzieć, bo ja gadam.
Dobrze. Mamy tutaj taką małą knajpkę w Kyoto, którą prowadzi ojciec i córka. I oni się specjalizują w tym, że oprócz podawania jakichś tam specjałów swoich, szukają smaków, na przykład nie wiem, pierogów, które robiła twoja babcia, jak byłeś mały, a babcia już nie żyje, albo na przykład nie pamięta, jak to się robi, czy po prostu no, nie masz z nią kontaktu i chcesz znowu tych pierogów posmakować, więc oni znajdą dokładnie te składniki, które ona używała, na tej samej wodzie, po prostu z 500 km dalej, czy ileś.
Tak, zrobił to w ten sam sposób.
No i ja miałam się nie wypowiadać za dużo, więc możesz ty jeszcze coś powiedzieć.
Tylko fabułę to możesz, wiesz, tak jakbyś ten z tyłu czytał.
No tak, wiem, no dlatego się zgodziłam.
Więc tak. I to tak naprawdę wszystko, co możemy o tej książce powiedzieć, bo to tyle naprawdę.
No ja się wstrzymuję, żeby też mogła wam powiedzieć po prostu w sierpniowym wrap-upie.
Tak. No tyle, co jest najbardziej charakterystycznego w tym, to to, że są te opowiadania bardzo powtarzalne. Bardzo.
My dosłownie płakaliśmy ze śmiechu, jak sobie tak odtwarzaliśmy każde opowiadanie tymi tekstami.
Tak, więc jeśli byście chcieli pośmieszkować z nami, to zapraszamy w nasze DM-y na Instagramie.
Tak, albo do komentarzy.
Tak, bo warto się pośmiać razem. A ogólnie tak, bo tak trochę to brzmi może, że hejtuję tą książkę.
Mhm.
Nie uważam, żeby to było złe.
Nie no, to jest słodkie.
To jest słodkie, tak. Po prostu jeśli ktoś właśnie nie lubi takich powtarzalności, no to to nie będzie dla niego.
Ale mnie pierwsze opowiadanie tak wkurzyło. No.
Ale jest to, tak, jest to taki comfort read w tym wszystkim.
Ale da się komfort taki znaleźć w tym w końcu.
Mimo że...
Ja tak nie powiedziałam.
Nie.
Da się znaleźć komfort, ale to nie jest comfort read. Dla mnie comfort read, decyzja, znaczy definicja to jest takie, że możesz to czytać po prostu na każdy gorszy dzień i będziesz miał poprawiony humor, a to nie jest takie.
Dobrze. No dobra.
Dobrze, to może źle to zabrzmiało w moich ustach.
Po prostu da się znaleźć komfort w tym, że to się tak powtarza, że wy dosłownie doskonale wiecie, co się zaraz stanie, co będzie powiedziane i tak dalej.
Może bardziej taka relaksująca to będzie książka, że wiecie, włączycie sobie dźwięk deszczu na Spotify'u, zaczniecie czytać i tak sobie odpłyniecie w tym wszystkim, się zrelaksujecie i będziecie mogli iść spać, żeby spędzić kolejny dzień, być gotowi na kolejny dzień wrażeń.
O! Tak. Albo po prostu poczekajcie na deszcz. No. Pięknie powiedziałeś.
Dobrze, i tym relaksującym akcentem zakończymy dzisiejszy film.
Pięknie. Kończymy, tak.
Dziękujemy Wam za obejrzenie.
Wyczekujcie na sierpniowy wrap up, żeby dowiedzieć się o mojej opinii na ten temat, <laughs> na temat tej książki. Chyba że jesteście niecierpliwi, to zapraszam na Instagram.
Zobaczymy, czy zostaniemy w konwencji książki i może Julka powie dokładnie to samo, co ja powiem teraz.
<laughs> Bardzo możliwe. Dobrze, no to dziękujemy Wam za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.
Cześć!
Cześć!